Cześć, z tej strony Oliwia z kanału W E O i dzisiaj jest ze mną Wiktoria.
Przepraszamy, że tak długo, przepraszamy, że tak długo nie było odcinka.
No, w sensie, no niedawno był odcinek, dzisiaj miało go już nie być, niestety.
Ale ci uratowałam komputer. Uuu, czekaj. Ej, stój tak, stój tak.
No, i uratowałyśmy i więc jednak jest odcinek. Myślę, że będzie parę razy w tygodniu, a nie cały czas w tygodniu.
Oli! Oli!
Co?
Stój tu, stój tu, gdzie ja i patrz na mój nick.
No masz Greg.
Nie, ale patrz w wodzie. Patrz, co się dzieje wtedy z wodą. Przykucnij. No i poczekaj, teraz tutaj wejdę. No i normalnie nie ma wody wtedy.
To pokaż.
Patrz na ten nick.
Faktycznie! Ej, widzicie to? A już wam pokazuję seed, bo pewnie niektórzy tam...
Tutaj coś mamy z tropikalnego.
Seed, enter, ok. I taki macie seed, to ja wcisnę ten.
Uuu, gdzie jestem?
No i jak widzicie, tam, tam właśnie jest statek, zaraz do niego pójdziemy, ale on jest zakopany, bo niedawno y, ten świat stworzyłam właściwie dzisiaj. Y, tak, tak. Mm, pewnie mm, możecie oglądać ten odcinek parę razy, bo długo nie było odcinków, a za to bardzo przepraszam. No, no nie mogę normalnie, no. Ech.
Pomóż.
No ja nie mogę ci pomagać, bo, bo, bo odkopuję statek. Jakbyś nie wiedziała.
Ginę, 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 topię się.
Giniesz, giniesz, topisz się. Czy ja mogę tu sobie stanąć? Przepraszam bardzo. O, bo chcę sobie otworzyć wejście. Ej, to nie jest wejście. Oe, brakło mi dwóch klocków. Ej, nie stąd, nie stąd.
No dobra. Tu. O. Aha. Czyli to mogę skopać, okej.
Yy, nic nie chcę mówić, ale robi się już noc.
No właśnie, a nie ma tu żadnej wełny ani nic takiego. Dałam nam pozwolenie na komendy, wiem. Yy, no nie, ale jakby... No...
Szóstka.
Jak ja się stąd mam wydostać? Przepraszam bardzo. Po co ja to robiłam? Tak szczerze. Bo w sumie to nie wiem. Jak ja mam stąd wyleźć? Dobra, po prostu. Widzę tak, jak to się by miało zrobić. Aha. Mm. O. O. E, no dobra, a jak co, to ja mam drewnianą siekierę i drewniany kilof. Co ja tu klikam? Nic, dobra. Mm. Ja już naprawdę rezygnowałam dzisiaj z odcinka, ale że... Ale że Kiwi uratowała to, to, to okej, to nagrywamy. No dobra. No to ja sobie zetnę trochę, trochę, no. E, a, Wika i w ogóle trzeba Kiwi. Trzeba zrobić e, jakby troszkę taką miejscówkę, gdzie no na razie głównym pożywieniem to będą glony i oczywiście nasze rybki. Mięsko słyszałam, że jest w Minecrafcie bardzo pożywne. Bierem tego łososia, bierem, bierem. O, o, o. Gdzie on jest? Zaraz musi wypłynąć. Kto ukradł mi łososia? A, tu. A nie, to ten drugi. A to w sumie tego drugiego sobie złapię. O, mm, czy... Przepraszam bardzo, jest jakiś lag serwera. A nie, tam jest. No, jest jedna ryba. To gdzie druga?
A dobra, trudno. No dawajcie, dawajcie, za nim.
Oli, kopię nam dziurę na, na dom.
Okej. No gdzie, gdzie ta ryba jest? O.
Oli, chodź szybko.
No dobra, no. O, o już epokę kamienia masz?
No.
Mama woła na obiad. Mm.
Zamykaj tym drzwi czymś.
Jak co, to moby mamy wyłączone i tak to chyba zakończymy odcinek. No to dzisiaj chyba wyślemy dwie części, bo raczej montować nie będziemy.
Oli, daj mi tego kobla.
Kobla, ale ja dopiero mam jednego. Gdzie ty jesteś?
No, daj mi rzuć. Potrzebuję jednego na piec.
Masz?
Tak, no. Łano, co ty robisz?
No sorry, ale... Wiem, widzowie, wy też nic nie widzicie. O.
Kurde. O, dobra, mam piec. Y, masz coś do przepalania?
Mam ryby do przepalania, proszę, już ci tu rzucam. Mam patykami, możemy przepalić jak co, bo mam dużo. O, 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 nareszcie. Wiesz co, ja bym...
Oli, masz te... Y, czy masz... Y, Oli, czy masz... Czy masz... Nie, no tego nie marnuj.
Co czy mam?
No bo niech to się przepala na węgiel.
No. Okej. Wika, rób.
Masz patyk?
Mam patyki.
Daj mi.
Dwa ci starczą? A w sumie jeden mogłam rzucić.
Dobra, mam.
Mama zaraz przyjdzie.
No Oli.
No wiem, ale my na odcinek nagrywamy.
Możemy jeszcze troszkę. No tak, mama przyszła, a to nic, myślę, że, że nie szkodzi. Dokończymy ten odcinek, będzie krótszy, ale przynajmniej będzie. Ech.
Nie no, mam ostatnią pochodnię. Mam węgiel.
O, to super! Wiecie co, to ja tu sobie zrobię kilof, łopatkę, taką kamienną. Ja mam jedną pochodnię! Okej! Oj, mam jeden węgiel. Dobra, to ja sobie z niego zrobię więcej pochodni. Będę miała pięć pochodni. No. Yy, chcesz, czy jakby...
No weź mi tutaj mi wystarczy.
Okej, a ja mam pięć pochodni. To, to nie wiem, to gdzieś ci rzucę, okej? Proszę. Nie wiem, dobrze. Bo ja bym wykopała coś, żebyśmy później mogły zrobić jakiś magazynek czy coś. Wiecie?
No to tutaj może być magazyn w tym miejscu, gdzie ja kopię. Niżej może być zejście do kopalni.
W sensie... Ja, ja, ja też robię wnękę. Okej, mam piasek. Nie wiem czemu. Ale okej. Piaskowiec. Albo coś innego. Nie gadajcie, że dokopiemy się do statku. Wika, daj mi parę pochodni, okej? Kiwi.
No Uli!
No kiwi, no. Albo po prostu o węgielek, no dzięki. Okej, to, to ja mam już osiemnaście kobla.
Dobra, tu jestem Steven.
I, idziemy do... No! Co mi tu przeszkadza? Przepraszam bardzo. O.
Nie, no smoka.
Nie możemy się też za wysoko kopać. Żeby nie ten, no ale... Żelazo!
Masz?
Mam! Na razie widzę dwie rudy.
To niech będzie trzy.
Trzy!
Tak.
Chyba akurat trzy, chociaż nie wiem czy... No akurat trzy, nie mogę. My to mamy szczęście.
Uli, możemy tutaj sadzić drzewa.
Rozkopuj to.
Ale już mi pękło.
Rozumiecie? Znalazłam żelazo. To jest piaskowiec, tak jak myślałam.
Okej, to ja może sobie z tego coś zrobić. Mogę, o, mogę sobie zrobić taki przycięty piaskowiec ładny. No przepraszam, że ten odcinek będzie krótszy, ale cieszę się, że będzie. No. No.
Tutaj będzie miejsce drzewa.
O, węgiel! Nie widziałaś go? Naprawdę? E, chyba był pojedynczy. Nie, tu jest jeszcze. A to już nie pojedynczy, okej. To jest chyba jakaś troszkę większa ruda. Chociaż nie, no. No za dużo to ja się nie nazbierałam, ale... No ale okej. Czy to trzeba kopać naprawdę tym? A nie można... No nie można. No dobra, teraz możemy przynajmniej coś zrobić.
Oli, masz jakąś sadzonkę?
Sadoka? Co to jest sadoka?
Sadzonkę.
Padzołkę?
No dębu na przykład.
Nemo?
Sadzon.
Sadzonkę drzewa!
No.
No mam, dębową.
O! Zasadź! Daj.
Proszę. E, tu już więcej nie kopię. E, tu trzeba, proszę bardzo, żeby drzewo miało dużo miejsca do rozwoju, tak jakby. E, no. No drzewko rośnie. Drzewko, bo cię oświetla. Hmm. Nie mogę.
Narrator, czyta wszystko.
E, nie mogę, po prostu nie mogę, nie mogę.
Narrator, czy, narrator, narrator, był.
Czat, system. Aha, czyli po prostu nie trzeba. Okej. O nie, jest, jest noc i pada deszcz.
No dobra. To robimy coś takiego. Jak to ja mam tylko jeden patyk? No dobra, to zrobię z brzydkiego tego akacjowego.
Dlatego się tam patyki dobrze.
Nie lubię tego drewna strasznie, więc przerobię je całe. O. Chcę zrobić dwa kilofy takie kamienne. O. Siekierę i motykę. Siekierę i motykę. O. No. E, I teraz mogę coś wykopać. O, żeby stracić ten kilof. A, no to, no to fajnie się stracił. A wiecie w ogóle, że ziemniaki mogą rosnąć? W sensie w Minecrafcie.
Żelazo! Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo? Ile go?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Już będzie sześć?
siedem, osiem, osiem.
Siedem żelaz. Osiem? Wiesz co, bo i- chodź, to przepalimy sobie od razu też twoje, okej?
Mam osiem tego żelaza.
Mhm. No super. Wiecie co, ja jednak... Ja jednak zrobię nam mini skrzyneczkę. Wiesz, że już jest dzień?
Serio?
No, dzień, no to mm, wiesz. Wiesz co, to ja zrobię taką skrzyneczkę przy wejściu, okej? Leje deszcz, ale jednak jest dzień. A i w ogóle możemy pracować wszędzie w nocy, ponieważ no po prostu wyłączyłem moby, nie?
Tak, tak. I może gdzieś niedługo,
O, żółwie. Jeden, drugi to będziemy mogły zrobić ten. A i w ogóle, no, mia-, miałeś...
niedługo będziecie mogli się spodziewać odcinków z... Dokończ zdanie.
E, już co, ogólnie nie pamiętam, co mówiłaś, więc...
Czego?
Bo jakby troszkę nie słuchałam.
Że niedługo będą mogli się spodziewać odcinków z...
E, z, no, z kimś na pewno.
Z
No. O. Jak co, to mamy kelp inventory ustawione na true. W zasadach gry to zrobiłam.
Serio?
No.
Jak zginę, to nie tracę itemów?
No, przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak ty. O, po serduszko zabieram. Proszę bardzo. Okej.
Pracujemy nad pracami archeologicznymi dla od, odkopujemy.
No, mógłby być z innych, ale wcześniej mi się coś popsuło. Więc stworzyłyśmy nowy świat i po prostu nagrywamy, ale już... Ale już chyba wszystko wróciło do, do normy, więc... Więc można to sobie spokojnie ten...
Wiesz, co bym mogła, wiesz, co by można było zrobić?
Co to jest? Co?
Drzwi.
No można by było. Wiecie co? Ja mam wrażenie, że ten, że ten statek nie ma skarbu. Żeby coś takiego to naprawdę.
Magia, a kiedy... Wiesz... No drzwi, wpuśćcie mnie tu. Kocham. No. Wpuśćcie.
O, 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 o.
Dobra, dotarłam do dna, do dna statku.
Utopię się, utopię się zaraz.
No ja akurat się nie topię, nie?
Już się drzwi. Znalazłaś coś?
Nie wiem kiedy. Naprawdę nie wiem kiedy e, bym mogła to tak jakby przerwanie odcinków zrobić, bo jakby no nie było przez parę dni odcinka, a ja nie chciałabym tylko raz w tygodniu, więc jakieś trzy razy w tygodniu by mogło być. E, to nie ta część statku, nie mogę.
Utopię się, utopię.
No nie mogę, dwa statki obok siebie, naprawdę.
No?
No dwa statki, no patrz. Tu jeden, a tam jest drugi. Ty rozkopujesz jeden, ja rozkopuję drugi, nie mogę.
Aha, no tak.
No ale patrz, nigdzie w tym, w tym, w którym ja jestem statku, no nigdzie po prostu nic nie ma, nie? Jest sam piasek. Nie wiadomo czemu. Przydałyby się jakieś gąbki czy coś. Nie mogę, tu jest już nawet stone.
No właśnie.
No ja nie mogę, nie umiem się stąd przez ciebie wydostać. No. No naprawdę nie mogę wyjść, pomóż. No zobaczcie widzowie, no nie mogę wyjść normalnie. Przez ciebie ja nie mogę wyjść.
Tak nie możesz wyjść.
No nie mogę, no patrz.
Przecież ja wyszłam z tego samego miejsca, co ty byłaś.
No nie mogę wyjść. Wyszłam nareszcie. Widzowie, ale naprawdę, żeby w statku nie było skarbu, to... To pierwsze słyszę.
Było.
No chyba, że on był jakoś tak położony i tam połączony z kimś. W sensie z tamtym. Bo są... Nie, to niemożliwe. No. No widzowie, ale nadal nie ma skarbu, no. Co ja mam zrobić? Mm, tego sita się chyba niezbyt opłaca. No dobra, to ja, to ja sobie zrobię łódeczkę. I nie wiem co jeszcze.
Hej, zobacz.
Masz skarb, ale to w tej drugiej, tak?
Znaczy mam już tutaj jakiś dym.
O, i płyniemy. Ja mam ogólnie słabość do łódek, że niezbyt ją umiem pływać, ale... Jaka wyspa żółwi!
O, mam skrzynkę! Mam skrzynkę!
No to nieźle. Są twoje kwiaty. Uuu.
O!
Są dwa.
To jest zboża!
Ech. No dobra. E, nic na tej drugiej wyspie nie ma, tak szczerze. Słońce, gdzie jesteś? Czemu nas opuściłeś? Będę przynajmniej miała gdzie ćwiczyć to z łódką. No dobra, to będę tym. Widać, że już jest zachód słońca. No widzicie, jaką mam słabość. Nie, nie umiem kierować, ale... No dobra, no to... I... Wika! Gdzie jesteś?
Poszukiwać.
Wiesz, że już się noc robi? A z-, właśnie się właściwie zrobiła? Na której to było wyspie, przepraszam bardzo. Skoro my jesteśmy tu, no to tu gdzieś.
No coś.
No nie wiem. No. Myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę.
Ej, poczekaj, nie, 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 jeszcze nie.
A jeżeli podobają wam się moje filmy, to zostawcie subskrypcję na tym kanale.
Ja tu mam, ja, ja tu coś mam, ja tu coś mam.
Tak, tak. E, e, no.
Ja nie mam czasu.
Gdzie ty jesteś?
W tym statku.
Nie mogę, ta nie przyjdzie, a ja chcę jej wręczyć kwiatka. Na koniec chcę ci wręczyć kwiatka, a ty nadal nie idziesz. Więc zastanawiacie się też, czemu ja mam skina, a Wika nie ma skina. W sensie tamte, która Wika ma, czyli Alex i Steve są podstawowe, a ja mam inne. Ym, to zależy po prostu od Windowsa. No tak. No przyłazisz tu. Czy mam już kończyć odcinek?
Możesz kończyć.
A chciałam ci dać kwiatka. No to dam poza kamerą. Do zobaczenia i cześć!